Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skinsa. Dzisiaj mamy trzy tysiące sto osiemdziesiąt siedem złotych. No i dzisiaj będziemy testować skrzyneczkę Accessories Case za cztery dwadzieścia. Ale zanim przejdziemy, standardowo plusik, klikamy tutaj, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie dziesięć procent na doładowanie, dwadzieścia procent na start. No i co, możecie wpłacić blikiem, Visa, skiny, gift card, S M S oraz inne. No i jak płacacie, możecie, e, dostać też, e, tokeniki? No, haczyki, tokeniki. I możecie wykorzystać w Catch Skins evencie. Darmowy giveaway, standardowo za darmo możecie wbić do takiego giveaway. No i daily, e, dwa dolarki trzeba minimum wpłacić, aby wbić. Daily case, co dwadzieścia cztery godziny możecie odebrać darmowego skinka stąd. No i na samym dole, e, inst-, e, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co? Lecimy. Accessories Case cztery dwadzieścia, no tutaj Blazik, no najbardziej chciałbym Blazika trafić, Neon Ridera, Monster Mashupa. Czy trafimy? Zobaczymy. Fast mode, lecimy. Uuu, Ateriska siadła. Well Worn, bo Well Worn, ale Ateriska. No i e, Empire. Trzy dychy. Git. Hu, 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 ej. Fajnie siada, to mi się podoba. pięć zeta. siedem i pół. No, początek był fajny, ale teraz tak średnio to widzę. jedenaście, okej. Złotówka w łeb. Znaczy złoty sześćdziesiąt. Teraz pięćdziesiąt dziewięć groszy. Oj, oj, oj. Come on, niech mi sypnie coś. U. Git. Chromatic. Piękny skinek to jest. cztery dwadzieścia, hehe, tyle co skrzynka. Dyszka, w porządku. siedem trzydzieści pięć, okej. No, coraz gorzej. Oj, oj, oj. Chyba najgorzej, trzy pięćdziesiąt siedem. czternaście, Deadly Poison za dychę. czternaście, w porządku. osiem zeta. pięć. O, Chromatic. dwanaście osiemdziesiąt pięć. Zwrocik. Znaczy plusik, tam ileś tam groszy. Szkoda, że tutaj nie siadł. Chromatic.
No da. U. trzynaście. Git. Chromatic siadł. No dalej, sypnij. Akcesories. Dycha. cztery sześćdziesiąt sześć. dziewięć trzydzieści dwa. O, osiemnaście pięćdziesiąt sześć. Gitowa. dwanaście dziesięć. O, i dwadzieścia jeden Abyss Factory New S S G. Bardzo piękny skaucik. Choć ja preferuję Blood in the Water. Albo Dragonfire. Też ładne skauty. jedenaście zeta, siedem dziewięćdziesiąt. czternaście, Space Kacik, Factory New. O, kolejny Space Kacik, Factory New. Chromatic, Field Test. No, d-, tutaj takie słodkości. Monster Mashupik. Dobra, ostatnie trzy razy. Raz. U, siadło. Dwa. I trzy. Dobra, lecimy na battle. Mm, nowa batla. Accessories case, dwadzieścia sztuk. Trzech. I standardowy dajmy. Bot Isamu i bot Michael. Lecimy. O, Abyss. trzy czterdzieści. Oj, oj, oj. Royal Controls. Consorts, sorry, memory. O, Ateriska, dobra. Michael wygrywa. O! Dycha? <laughs> Nie, złotówa. Deadly Poison. Abyss. sześćdziesiąt trzy grosze, no come on. Apokalipta Factory New dziewięć zeta. No super. Ja. O, jak mamy to wygrać? dwadzieścia jeden do trzydziestu pięciu. No, to jest do odkucia, jest. Tylko musiałby nam siąść. Nie zapowiada się.
O, speskacik sześć i pół zeta, ale triach. Japi. Nie no, to jest taki żart. No dobra, isamu wyprzedziliśmy, ale... No do tego Michaela to daleka droga, piętnaście zeta bite. No oby nam siadło. Come on. Come on, no sypnij mi w końcu. Coś porządniejsze. No come on, ten power core to... Ech. sto dziewięćdziesiąt trzy, sto osiemdziesiąt cztery. No nic. Także to było tyle. Bijecie w giveawaye, free daily, daily case sto dwadzieścia cztery godziny, no i social case. Bijecie z kodzikiem ASAX, bijecie, grajcie, wygrywajcie. Na razie.